W dzisiejszym wideo kolejna już whisky ze destylarni Benromach, czyli z naszego Springbanka ze Speyside. Tym razem przyjrzymy się bliżej Benromach Contrast Peat Smoke Sherry Cask Matured. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky Malt Content. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj po raz kolejny pochylimy się nad naszym Springbankiem ze Speyside. Myślę, że destylarnia Benromach to ciekawa alternatywa, szczególnie w tych czasach, kiedy Springbanki są bardzo chodliwym towarem, nie tylko w świecie fliperów i handlarzy na rynku wtórnym, ale przede wszystkim pośród miłośników whisky, którzy lubią posiedzieć, podegustować ciekawe trunki. Także no, w tych czasach niestety destylarnia Springbank produkuje niewielkie ilości, whisky jest dość mocno limitowana, bardzo szybko się sprzedaje, a ceny na rynku wtórnym sięgają dość zawrotnych, kolosalnych kwot. Dlatego też w takich czasach dobrze znaleźć jakąś alternatywę. I myślę, że właśnie Benromach jest idealną alternatywą dla Springbanka. Zresztą nie jest to tylko moja opinia, z takową opinią spotkałem się już wielokrotnie. Wielu miłośników whisky po prostu z tego względu, że nie może dostać dobrego Springbanka, coraz częściej sięga właśnie po Benromacha i to jest reguła potwierdzona. Jest to dość ciekawa i całkiem przyzwoita alternatywa. Szczególnie biorąc pod uwagę ceny. Benromach jest znacznie tańszy niż Springbank. Wiadomo, nie jest to identyczna whisky, ale jest to pewnego rodzaju alternatywa. Dzisiaj, moi drodzy widzowie, przyjrzymy się bliżej serii Contrast Peat Smoke. W tej serii mamy dwie butelki. Jedną z nich jest butelka z beczek po bourbonie, whisky z beczek po bourbonie, której ja akurat nie mam jeszcze. Natomiast mam drugą butelkę, właśnie tą, czyli whisky z beczek po sherry. W tym wypadku, jak i w większości wypadków, jeżeli chodzi o destylarnię Benromach, naprawdę chylę czoła przed ludźmi, którzy pilnują tego, aby poszczególne edycje z tej destylarni były transparentne, coraz bardziej transparentne. I tak mamy od czasu, kiedy to destylarnia przeszła rebranding, na każdej butelce znajdujemy sporo informacji, bardzo dokładnych, ścisłych informacji, które potwierdzają nam, że Benromach stara się produkować whisky w sposób jak najbardziej naturalny.
Bez dodatku barwników, bez filtracji na zimno. Mimo tego, że nie mamy tutaj dużych cyferek z deklaracją wieku, wiemy, ile ta whisky ma lat. Wszystko jest na etykiecie. I w tym wypadku, moi drodzy widzowie, mamy do czynienia z whisky leżakowaną przez cały okres w beczkach po sherry pierwszego napełnienia. Mamy rok zalania, to był dwa tysiące dwunasty, rok butelkowania dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czyli mamy do czynienia z whisky, która ma powiedzmy osiem dziewięć lat. Dobrze liczę? Dobrze liczę. czterdzieści sześć procent, brak filtracji na zimno, brak barwników, jak już mówiłem, więc no tutaj naprawdę mamy do czynienia z whisky, która jest prezentowana nam w taki sposób, w jaki być powinna. Bez owijania w bawełnę, bez ukrywania informacji, wszystko mamy czarno na białym. Jak już wiecie prawdopodobnie, jeżeli znacie destylarnię Benromach, Benromach używa zawsze beczek pierwszego napełnienia. Przynajmniej tak chwalą się wszem i wobec. I tutaj również mamy informację Exclusively First Fill Cask Matured, czyli ekskluzywnie w beczkach pierwszego napełnienia. W tym wypadku mamy bardzo fajnie zaprezentowaną whisky. Również na etykiecie stoi Made by Hand, czyli większość procesów tej destylarni odbywa się ręcznie. Powiem tak, nigdy nie byłem w destylarni Benromach jeszcze, ale znam kogoś, kto był i wiem to i owo. Otóż w destylarni Benromach wszystko odbywa się manualnie, ręcznie. Nie ma tam komputerów, które sterują destylacją, ustawiają alembiki i tak dalej. Jedyny komputer, który w tej firmie działa, w destylarni, jest to komputer, który reguluje barwę pomiędzy baczami. I nie mówię tutaj o dodawaniu barwników, bo taka, taka sytuacja miejsca nie ma w Benromachu. Natomiast komputer mówi, ile należy dodać whisky z beczek po sherry, czy z beczek po bourbonie w jakiejś konkretnej edycji, aby uzyskać ten sam kolor, który był we wcześniejszym batchu. Wszystko proste, logiczne, nieskomplikowane, a sprawia dużo przyjemności. W tym wypadku, tak jak mówiłem na wstępie, mamy whisky mocno torfową i tu również mamy informację, poziom fenoli w słodzie pięćdziesiąt pięć P P M, czyli więcej niż destylaty czy whisky z Isle of Islay, przynajmniej więcej niż część tych różnych destylarni z Islay, które proponują nam swoją jakże fajną, ciekawą whisky mocno torfową. Ale jest to whisky ze Speyside, więc tutaj podejrzewam, ten torf będzie nieco inny. Nie jest to torf z Islay, jest to torf prawdopodobnie z Highland.
Więc charakter whisky będzie nieco inny. Wiemy już wszystko na temat tej edycji. Co mamy na nosie? No dym, sporo tego dymu, muszę przyznać. Jest to whisky mocno torfowa, bez wątpienia. Ale ten dym ma zupełnie inny charakter, tak jak mówiłem, niż to jest w przypadku whisky z Islay. Jest to taki bardziej dym ogniskowy, dym tytoniowy, cygaro. Są tam delikatne nuty wodorostów, być może takich właśnie mocniejszych, mocniejszych torfowych aspektów. Jest trochę słoności. No i zaraz za tym dymem, jak już chwilę się zaczniemy w to whisky wąchiwać, wychodzą nam tutaj beczki po sherry, czyli rodzynka, daktyl, sporo czekolady, jakaś pomarańcza, być może goździki, cynamon. Mnóstwo takich właśnie aspektów, które donosi nam tutaj beczka po sherry. Natomiast w tej whisky jest coś, co mi osobiście kojarzy się właśnie z Campbeltown. Jest taki brud, taki kurz, taki smar, powiedziałbym. No i to bardzo fajnie komponuje się z beczkami po sherry. Zresztą, jeżeli ktoś z Was miał możliwość spróbować kiedykolwiek whisky Kilkerran z beczek po sherry, szczególnie tą edycję z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zabutelkowaną w mocy pięćdziesiąt siedem przecinek jeden, to był naprawdę sztos. Nie ukrywajmy, była to bardzo dobra whisky. Nadal jest, bo jest na rynku wtórnym, ale jest. No i tutaj jest dużo podobieństw, jeżeli chodzi o, o tamtą whisky i o tego Benromacha. No, jest to whisky, na którą można już posiedzieć, można sobie troszeczkę podegustować. Przyjemna, oczywiście dla tych, którzy lubią whisky torfowe, whisky dymne. Zobaczmy, jak to smakuje. Powiem tak. Smakuje tak samo jak pachnie, czyli wspaniale. Na początek dostajemy odrobinę dymu i mnóstwo, mnóstwo suszonych owoców. Daktyl, rodzynka, Figa. Bardzo ciężkie suszone owoce. Tego dymu jest odrobinę na początku. Wchodzi nam trochę pikantności. Dopiero tak naprawdę, kiedy to whisky przełkniemy, to tu zaczyna się dziać to, czego można się było spodziewać. Tego dymu robi się znacznie więcej. Dochodzi nam mnóstwo czekolady, mnóstwo tego kurzu, tego brudu, takich aspektów właśnie spalonej gumy, trochę smaru samochodowego, trochę takiej skórzastości właśnie, skórzany portfel, pasek być może, stara biblioteczka. Dużo takich aspektów wychodzi. Ta pikantność łączy się fajnie z tą słodyczą. Mnóstwo ciekawych smaków. Whisky jest młoda, ale fajnie złożona. Dostarcza nam to, czego moglibyśmy się po niej spodziewać. Pojawiają się nuty właśnie takiego tytoniu, skóry, odrobinę być może jakichś orzechów. Robi się nieco bardziej wytrawnie pod koniec. I kiedy wchodzimy w finish, delikatna pikantność, do tego trochę słodyczy, może powiedziałbym nawet wręcz, że dość sporo słodyczy. Trochę tych suszonych owoców, jakaś taka czekolada z rodzynkami, pomarańcza z goździkiem, robi się nieco winnie, nieco kwaskowo, trochę właśnie tak cytrusowo. No i ten aspekt właśnie Benromacha, aspekt Campbeltown, czyli ten brud, ten smar. To wszystko bardzo fajnie trzyma się języka, tworzy pewnego rodzaju spójność, tworzy pewnego rodzaju całość i to jest bardzo fajne i przyjemne w tej whisky. Mimo młodego wieku, to tutaj te beczki pierwszego napełnienia zrobiły swoją robotę. Torfowy destylat, dość mocno torfowy destylat fajnie zakrywa niedoskonałości związane z młodością. Prawdę mówiąc, chyba nawet lepiej, że ta whisky jest zabutelkowana w tym wieku ośmiu dziewięciu lat, bo dostajemy więcej fenoli, dostajemy więcej charakteru torfowego, dymnego i o to chyba właśnie chodziło destylarni, żeby taki efekt osiągnąć. Moi drodzy widzowie, nie mam zielonego pojęcia, czy ta whisky jest dostępna w Polsce. Powiem szczerze, szukałem, szukałem, googlowałem i nie znalazłem.
No nie znalazłem. Napiszcie mi w komentarzu, czy macie tą edycję w Polsce, czy macie tę edycję z beczek po bourbonie w Polsce. Co do ceny tutaj w Wielkiej Brytanii, to ta whisky kosztuje w granicach pięćdziesięciu funtów. Czasami można ją znaleźć nieco taniej. Ja chyba tą butelkę kupiłem za czterdzieści trzy, za trzy, albo za czterdzieści cztery funty, jakoś tak, to była jakaś tam promocja w jakimś tam sklepie. Natomiast y, osobiście uważam, że jak najbardziej jest to whisky warta pięćdziesięciu funtów, bez dwóch zdań. Podkreślam, mówimy tutaj o miłośnikach whisky dymnej, torfowej w połączeniu z beczkami po sherry, co swoją drogą dla mnie jest no, jednym z lepszych kombo, jeżeli chodzi o whisky, czyli torf i beczki po sherry. Bardziej chyba lubię beczki po tym słodszym sherry, po Pedro Ximenez w połączeniu z torfem. To mi sprawia troszeczkę więcej przyjemności. Ale chyba moim takim top jeden, jeżeli chodzi o whisky, to jest połączenie właśnie beczek po rumie i torfu. Moi drodzy widzowie, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.